Specjalny dzień z babcią i dziadkiem. Cześć kochani! Dzisiaj opowiem Wam o wyjątkowym wydarzeniu w moim przedszkolu. Wiecie, że w Polsce Dzień Babci obchodzimy 21 stycznia, a Dzień Dziadka 22 stycznia? To bardzo ważne dni, kiedy możemy podziękować naszym dziadkom za ich miłość i opiekę. W tym roku w naszym przedszkolu zorganizowaliśmy specjalny występ 31 stycznia, żeby wszyscy dziadkowie mogli przyjść i wspólnie świętować. Jest nas 25 dzieci w grupie i każdy miał swoją ważną rolę. Może Wam opowiem, jak to wszystko się zaczęło? Gdy nasza pani w przedszkolu powiedziała nam, że będziemy przygotowywać specjalny występ dla dziadków, wszyscy byliśmy tacy podekscytowani. Dostaliśmy wierszyki do nauczenia, zaczęliśmy ćwiczyć piosenki i nawet wymyślać własne układy taneczne. Przygotowania trwały bardzo długo, bo chcieliśmy, żeby wszystko było idealne dla naszych kochanych dziadków. W tym czasie dużo dzieci chorowało na grypę. Niektórzy musieli zostać w domu, ale nawet wtedy nie przestawali ćwiczyć. Uczyli się swoich wierszyków w łóżku, a rodzice nagrywali im nasze piosenki, żeby mogli ćwiczyć. Moja mama mówiła, że to bardzo ambitny występ jak na zerówkę, ale my wiedzieliśmy, że damy radę. W przedszkolu przygotowywaliśmy też specjalne niespodzianki. Robiliśmy własnoręcznie laurki. Każdy mógł użyć różnych kolorowych papierów, cekinów i brokatów. Ja na swojej laurce narysowałam serce i napisałam „Kocham was”. Zrobiliśmy też ramki na zdjęcia, które później wręczyliśmy dziadkom. To było bardzo pracowite, ale i radosne zajęcie. Ostatni tydzień przed występem był bardzo intensywny. Codziennie ćwiczyliśmy z naszą panią. Uczyliśmy się, gdzie kto ma stać, kiedy wyjść na środek, jak się ukłonić. Pamiętam, jak wszyscy się trochę denerwowali. W końcu to miał być nasz największy występ w tym roku. Ale wiedzieliśmy też, że włożyliśmy w przygotowania całe serce. W przeddzień występu nasza sala zmieniła się nie do poznania. Rozwiesiliśmy kolorowe dekoracje, balony, a na ścianie zawisł wielki napis „Kochamy was, babciu i dziadku”. Wszyscy pomagali w przygotowaniach. Jedni nadmuchiwali balony, inni wieszali ozdoby, a jeszcze inni ustawiali krzesła dla gości. W dniu występu, 31 stycznia, już od rana czuć było wyjątkową atmosferę. Najpierw zrobiliśmy jeszcze jedną, ostatnią próbę. Wszystko wyszło świetnie. Potem mieliśmy czas, żeby się pobawić i zjeść obiadek. Pamiętam, jak co chwilę ktoś pytał, która godzina? Kiedy przyjdą dziadkowie?
Nie mogliśmy się doczekać. I wreszcie nadszedł ten moment. Sala wypełniła się po brzegi. Przyszły babcie w eleganckich sukienkach i dziadkowie w krawatach. Wszyscy się uśmiechali i robili nam zdjęcia. Nasz występ zaczął się od wspólnej piosenki. Potem każdy z nas przedstawiał się i mówił swój wierszyk. Ja trochę się denerwowałam, ale gdy zobaczyłam uśmiech mojej babci, od razu poczułam się pewniej. Śpiewaliśmy nasze ulubione piosenki, które tak długo ćwiczyliśmy. Były też tańce. Nawet nasza pani była zdziwiona, jak pięknie nam wyszły. Na koniec wręczyliśmy dziadkom nasze własnoręcznie zrobione prezenty. Moja babcia się wzruszyła, gdy dałam jej laurkę, a dziadek od razu powiesił sobie na szyi medal Najlepszy dziadek na świecie, który dla niego zrobiłam. Po występie wszyscy bili nam brawo. To było niesamowite uczucie, widzieć wszystkich dziadków tak szczęśliwych i dumnych. A wiecie, co było najlepsze? Potem każdy mógł spędzić czas ze swoimi dziadkami. Ja poszłam z moją babcią i dziadkiem na pyszne lody. Dziadek zamówił swój ulubiony czekoladowy, a babcia waniliowy z owocami. To był naprawdę wyjątkowy dzień. Pokazaliśmy naszym dziadkom, jak bardzo ich kochamy i jak ważni są w naszym życiu. Bo wiecie co? Dziadkowie są po prostu najwspanialsi na świecie. A wy też macie takie piękne wspomnienia z waszymi dziadkami? Na pewno, bo każdy dzień z babcią i dziadkiem jest wyjątkowy. Dziękuję, że byliście z nami. Jeśli podobała Ci się bajka, zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij też w dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych bajek, kołysanek i piosenek. Do zobaczenia przy kolejnej bajeczce.